Jakie są, jest pochodzenie mister Kinga i jaka jest jego rola w uniwersum Super Things? Pochodzenie mister Kinga był kiedyś takim... Mm, myślę, że to był taki normalny Things. Znaczy taki... Nie, był dobry, ale przez wypadek mm, była taka walka między mm, Grafonem a kimś innym, nie pamiętam do końca kim. No i podczas y, tej walki, no, ucierpiał. <laughs> Rola w Uniwersum Super Things jest taka, że jest w sumie chyba najbardziej złą postacią. Dowodzi wszystkim złymi. Nawet kiedyś, nawet wcześniej dobrzy myśleli, że e, mister King robi dla dobrych, mm, tyle że to tak naprawdę było to po prostu przykrywką. Dobra. Jak mister King łączy się z innymi postaciami, takimi jak Profesor K i doktor Volt. Doktor Volt to nie wiemy, ale Profesor K... <laughs> No tak. No w sumie to można powiedzieć, no, oni są cały czas razem. Wszystko to sami stworzyli te Universe, znaczy te Clank Corporation.